Siemano wszystkim, z tej strony Buma, witam w kolejnym odcinku z Farminga 22. Piotrka na razie jeszcze ze mną nie ma. Ja załadowałem zboże, no i tak jak mówiliśmy wcześniej, jedziemy siać, kurczę, na 22. Także dobra, drzwi tu zamknę na razie. Dach sobie zostawię otwarty. Kurczę, strasznie hałasuje ten ciągnik. Albo mi się wydaje przez to, że jesteśmy w środku. Dobra. Ja wyjadę. A, jeszcze sobie tego zgasimy. Ale no, przyciszymy sobie dźwięk, bo będzie to za głośno. Dobra, no i co? Pojedziemy. Kurczę, ten ciągnik. Czemu mi tu bieg nie wskakuje? Czekajcie, no coś mówię, że jest nie halo z tym ciągnikiem. A, dobra. Teraz. O, jeszcze raz. Kurczę. To jest... Dobra, teraz podobno działa. Dalej mi nie wrzuca tego jednego biegu. O co tutaj chodzi? Gdzie jest ta skrzynia biegów?
No. Ale czwórka nie chce wejść, no. Co to się kurde dzieje? Dobra. Dobra, na tej trójce na razie. Bo i tak tutaj musimy, kurczę, zjechać. Ja sobie, kurde, te drzwi zamknę.
Jetem, jetetem.
Jadę, panie, na to pole, kurczę, jak się męczyłem z biegami.
Na które pole?
Na to 122. Czy tam 124. O kurde, ale tu jest kawał pola.
Które?
Kurczę. A te znaczniki nie działają, nie?
Nie.
Dobra. Właśnie widzę.
Mamy gdzieś nawóz?
No, nie mamy.
Aha.
Możesz wywalić te worki u nas do stodoły i przywieźć. No dlatego mówiłem, nie? Że jak pojedziesz siać, to pojadę po ten nawóz. Normalnie się czuję, jakbym bez przedniej szyby jechał, taki huk.
Ty, mamy nawóz.
Gdzie?
Na Lublinie.
No ale to mało.
O ja pierdzielę, jakie to pole jest duże. <clears throat>
No.
Ale dobrze. Nie ma tragedii. <clears throat> O kurde. Kurczę, będę musiał wyjść, jak dojadę do tego. <clears throat> Do końca pola na chwilę.
Czemu?
Znaczy z ciągnika.
A, spoko, spoko.
O kurde. Nie podłączyłem sobie tura. I kurde, nie mogę go podnieść teraz. Panie, jaki tu jest kawał pola. To jest niesamowite.
Które?
No to 124.
A no, to jest wielkie. A co tam siejesz?
No nie wiem w sumie. <clears throat> Chyba owies. No tak.
Walowy.
Czemu on zgasł? Hamuj! Nie zgasł. Hamuj! Hamuj! O! Wdupiłem się do rowu!
Kurwa, w lewo, kurwa, w lewo, w lewo.
Coś mi ten... Myszka. A, dobra, już działa. Ale kurwa zrobiłem. Chyba nie wyjadę. Nie no, wyjechałem. No ale kurde, przód cały do roboty.
Co ty?
No panie, ja zjechałem aż z tej góry. Prawie na te nasze tego, drugie pole. No. Mówię, co jest z tym turem? Zapomniałem, że on się odłącza. O. Tego teraz.
Dobra, jadę po ten nawóz.
Panie, ja biegi nie ma.
Nie masz, bo coś ze sprzęgłem jest, bo mi
A. To twoja wina, czyli jest.
Oczywiście. Trzeba wyregulować.
Dobra, atakuję drugi raz.
Atakuj.
Ja pierdzielę. Jest nagły atak spawacza na to pole.
<laughs>
<laughs> Ogień! Ursus Power. Kurwa.
Koguta trzeba, nie, trzeba założyć.
No, trzeba mu opór założyć, to będzie lepiej szedł. O, i teraz to ja widzę, jak ja jadę. Ty co, pojechałeś po ten?
Po nawóz, no.
<clears throat> A jak kupujesz? A, nawóz na paletach czy w workach?
No nie wiem jak kupić.
Obojętnie, możesz nawet na paletach, to i tak przecież normalnie to by się ręcznie te worki ściągało, nie?
No.
O kurde, ale mnie zlagowało, panie. Jakbym wchodził w nadświetlną.
<laughs>
<clears throat> Znowu.
Ja dziękuję. Trochę sobie tu pojeżdżę.
No.
Ale dobrze, że ten ciągnik kupiliśmy.
Dobrze, dobrze. Ten dużo lepiej jeździ jak ten ruski.
No, dużo lepiej jeździ i się przyjemniej nim gra.
Nawet rzepak się myje z worka.
Co?
Worek owsa 50 litrów.
A, no można ten, kupywać poszczególne
No widzę właśnie.
ziarno z każdego tego.
Jęczmień.
Ale tak nigdy, nigdy nie kupuję z tego względu, że później jak ci zostaje, to wyładowuje ci siewnik w tych big bagach takich, nie?
Fajne. Aha.
No, ja nie umiem tego zmienić, żeby ci w worki, wiesz, wysypywało, nie? No i to tak głupio wygląda. Dobrze, że te duże pola były orane. Nie będzie trzeba pryskać.
No. Tu mam jakiś nawóz K plus S, stały nawóz patent Kali.
No, ukraiński bierz.
To jest ten? Ukraiński?
Nie, nie ma tu chyba tych modów. Bierz, póki cła nie ma podniesionego.
Tak, szukam tego z tej polifoski, co ty kupiłeś i nie mogę znaleźć.
No to jest w paletach, jak wejdziesz. W palety i tam jedziesz dalej.
Nie mogę. Palety. Masz no.
Albo nie w palety, kurde. Chyba nie w palety.
Ja zobaczę worki. A to big bagi mam tylko.
To chyba w paletach.
Nie, ty brałeś bez, no mam, bez palet.
No, one są tylko pojedynczo. Dlatego wziąłem tylko 8 i tak jeden wrzuciłem.
Dobra, to ja wezmę w palecie ten za 1400, co?
No. I kurczę. Ale wystrzelę zaraz w powietrze. Znowu mam to z internetem. Przychodzi wieczór i jest dupa.
Co ty?
No, poważnie.
Może za dużo ludzi siedzi gdzieś w twojej okolicy albo coś.
No nie, ja mam tak od kilku dni, że nawet na Discordzie nie mogę gadać.
Ale czemu? To coś u ciebie się robi, czy?
No u mnie to jakby się robi, nie wiem, może oni mają jakieś prace remontowe wieczorami. Kiedyś też tak miałem, ale to jak miałem z innej firmy internet, że tam przez weekend w nocy coś tam nie było neta, nie? Bo oni coś robili. No i tak już mam, kurde, trzeci dzień. No wczoraj jak z chłopakami siedziałem na Discordzie, no to mnie normalnie rozłączało z Discordem, nie?
Co ty?
Ale no dobra, na razie się uspokoiło.
Dobra. Jadę.
Jedziesz? No i trzeba sprzedać ten śrutownik. Nie chce ktoś śrutownika kupić? Nowego? Pierwszy właściciel?
<laughs> Jeszcze paszy nie robił.
<laughs> No jeszcze nawet paszy nie robił ani razu. Nówka sztuka, jeszcze w folii. Także jakby był ktoś zainteresowany, no to z chęcią sprzedamy. Znaczy nie z chęcią, bo to szkoda się takiego czegoś pozbywać, ale za odpowiednią kwotą, no siła wyższa.
Ale siła wyższa.
Za odpowiednią kwotę możemy to oddać. Ale jest przyjemny ten Ursus. Jest taki duży.
Fajnie się nim robi, no.
Samo właśnie to, że on jest taki duży, bo w tym MTZ-cie to siedzisz kurwa jak w tej, nie wiem, w capku byś jeździł.
No, dokładnie.
To już w 60 jakoś lepiej. A on jest znowu taki masywniejszy, a kabina malutka i wąsko.
No, strasznie.
Ciekawe jak to będzie posiane, ja to tak na oko sieję.
Pierwszej kamery?
No cały czas i bez chuda, nie? Zrobiłem na przycisk, że można sobie włączyć i wyłączyć. Możesz sobie w sterowaniu ustawić jaki przycisk, bo tam normalnie to jest chyba scroll przypisany.
No, no.
No ale Lublin jedzie. Widzę.
Jedzie.
Przyjechał, kurwa, transport kolejny. Ja pierdolę, ile my wydamy kasy. A jeszcze nic.
No kurwa, wywaliłem 1400.
No jeszcze, no za jedną paletę, tak? A tylko jedną wziąłeś?
Tylko jedną, no.
Co ty, nie starczy nam. Nie.
Pierdzielisz.
No nie starczy, stary, musisz kurde chyba z jeszcze jedną przywieźć albo dwie. Jak ja jedną paletę zużyłem na te dwa pola.
Ja pierdolę, no faktycznie.
<laughs> Najwyżej.
Co z jednej palety nawet czego tego rozrzutnika nie ma.
No. No ja nabierałem pół. Nabieraj po pół, bo ją podnosi.
Tak?
No. Weź sobie wyładuj i załaduj sobie połowę. Ja tak ładowałem gdzieś z 58%.
Nie, to na które pole mam teraz jechać?
No kurczę, chyba tutaj gdzie ja, nie? By wypadało, no bo nic więcej nie mamy teraz. Mógłbyś ten gnój ogarnąć na ziemniakach. Wiesz, kurde.
O, to ja ogarnę gnój na kartoflach i...
No bo kurczę, no możesz tu przyjechać i to w sumie nawieź, jak ja będę siał. No ja już jestem w połowie, ale to
Dobra, zaogarnę kartofle i przyjadę.
przydałoby się ogólnie tam, gdzie jest ten ogródek koło domu, wziąć to zaorać. Tylko teraz <laughs> nie ma czym podczepić tego małego pługa.
A właśnie.
No chyba że zetorem, bo 60 za mała. No tam to byśmy...
Które ci chodzi?
No tutaj, tam gdzie rozrzutnik stoi, ten ogródek. Chyba że to zostawimy to na razie i w przyszłym roku. Albo na zimę się to rozwali.
O kurwa, no ty mów, co ty chcesz tu marchewkę posiać?
No nie, no chciałem to rozwalić i zrobić plac, to by się tam jakąś wiatę kiedyś postawiło.
A, to można tak zrobić, że mogę to przeorać.
No, no ja bym tą szklarnię też tam wywalił. Ale najpierw tylko to przeorać, żeby tego ogródka tam nie było. No i się ewentualnie trawę posieje.
Stawię ten rozrzutnik gdzieś.
Nie ma go gdzie postawić, nie?
No nie ma właśnie.
No, tak dupowato, kurczę. O Jezu, ja muszę jechać <clears throat> po ziarno. Chyba że mi przywieziesz paletę Lublinem.
To już, panie, mówisz i masz.
To przyjedź z paletą, sobie załaduję z paki. Nawet tutaj nie dojadę do końca pola teraz.
Kurwa, a my mamy...
Ma.
Panie, tu w workach mam, nie mam tak.
<clears throat> No to dawaj w workach.
Panie, poczekaj chwilę, trzeba załadować.
Dobra, tutaj chyba dojedziesz do pola. Ja gdzie by tutaj zjadę kawałek. Chociaż ja nie mam daleko do gospy. No ale jak...
Dobra, jak już załadowałem dwa worki, to siedź.
To dwa worki tylko?
Nie, nie, no na razie mam tylko dwa.
Dobra. Tu sobie stanę.
Kurwa, po nawóz, po te też trzeba będzie jechać po nasiona.
O kurwa. To może trzeba... A ty już byłeś po tą drugą paletę tego?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No to może jak pojedziesz po nawóz, to weź od razu ziarno. <clears throat> Paletę ziarna, nawóz. Też tylko paletę. Reszty najwyżej nie nawieziemy, bo stary my zbankrutujemy.
No, będzie problem. Już mamy 9.
A gdzie do zimy? A już mamy, no już mamy 9000. <clears throat> Dramaturgia.
Ja jeszcze w konieczności sprzeda się ten. A coś ty kurwa w Ukrainie łańcuch smarował, że ona leży do góry kołami?
Trawę. Do góry kołami leży? Może oponę zmieniałem.
No.
Na szybsze. Po ostatniej jeździe na Lublinie.
A no, faktycznie. Ośki się zapaliły.
<laughs> Kurde. Panie, gdzie on tam jest? To już bym wrócił.
Lecę, pa.
<laughs> Lecisz? O kurwa, lecisz, no. Tylko się nie przewróć. Jadą posiłki. No na te, panie, na te 94 to nie ma opcji.
Kurwa, hop.
To musi być w transporcie auto. O.
No.
Dawaj tu, dobrze.
Dobry.
O. Odpinasz? Dawaj.
O, sypie. Kurwa, nie mogę, o, dobrze. Kurwa, dawaj. Kurde, gdzie to leci? Dobra, będzie, jeszcze wejdzie. Jeszcze te dwa wrzucę. O kurwa, <laughs> ja pierdolę.
<laughs> To Lublina podniósł.
<laughs> Gdzie ty? Kurde, dobra, zostaw go tak na razie. Zrobię zdjęcie. Czekaj. Ale on chodzi jak V8. O, elegancko tego.
Kurwa, nie mogę wyjść.
Nie. Właź. <laughs> O, dobrze. Latarkę wyłącz. Cyk. Będzie tego, elegancja. Dobra. Gdzie ten worek <laughs> poleciał? Lepiej mi powiedz. Kita z...
Jedno mam tu.
No a gdzie ten, co wypadł? <laughs> Ten, co ja złapałem?
O kurwa.
Gdzie on poleciał? 50 kilo tego. Nasion. To piechotą nie chodzi.
Nie, nie.
<laughs> Lublin jak V8.
Kurwa, nie wiem, gdzie to poleciało, ty.
<laughs> No nie ma worka.
Pod Lublinem też nie ma, nie?
Nie ma, nie ma. Gdzie na pole jedziesz?
No cofać muszę.
Dobra. Dobra, kurczę tego. <laughs> Jeszcze cofnąć możesz. Dawaj, dawaj, dobra. O.
Ja się zakopię, kurwa, wiesz, obciążenia już nie mam.
<laughs> No i teraz ogień.
To i rura. No jadę od razu po te.
No, jedź od razu do sklepu. Ale poszedł jak dzik, ale kopci. Ja pierdolę.
Olej bierze.
<laughs> No, wypluwa chyba. Ale no, naprawdę, ale kopci, ja pierdzielę.
Szelga pod głowicą siadła.
<laughs> Niesamowicie. DPF się wypala.
<laughs> W Lublinie.
<laughs> No, wypala się DPF.
<laughs> Chyba sadza chyba w tłumniku.
<laughs> No, sadza z tłumika. Dobra, kurczę, będziemy kończyć odcinek, bo znowu mamy pół godziny, panie.
No.
Dobra, trzymajcie się do następnego.
Siemano.